Tematem y, przygotowanego wykładu y, w odróżnieniu od y, klasycznych wykładów jest nie przedstawienie wiedzy z jakiejś wybranej dziedziny, ile raczej propozycja, coś w rodzaju sugestii, alternatywnego spojrzenia na procesy i zjawiska, które są dobrze nam znane. W tym przypadku akurat przygotowanego tematu odnosi się to do nieco innego, alternatywnego spojrzenia na procesy ewolucji oraz pewne zjawiska również i świata nieożywionego, świata rzeczywistości, w której się znajdujemy. Stąd też tytuł prezentacji Ewolucja i przestrzeń, albo podtytuł, który jest widoczny, Ekspansja życia w kolejne wymiary. Na początek może przypomnę pojęcie ewolucji, co to jest ewolucja z biologicznego punktu widzenia. Ewolucja jest nałożeniem się, superpozycją dwóch procesów, procesu zmienności mutacyjnej oraz selekcji doboru naturalnego. Te dwa procesy współgrające ze sobą powodują pewien ukierunkowany proces zmienności w świecie organizmów żywych. I tak to jest właśnie prezentowane. Tak to jest przedstawiane, tak to jest rozumiane w klasycznym pojęciu. Jeden z tych procesów jest procesem bezkierunkowym, odnosi się to do zmienności mutacyjnej. Drugi proces, proces ukierunkowany, dotyczy selekcji, czyli dostosowania się do warunków środowiskowych. Każdy organizm zmierza do tego, żeby do tych warunków zewnętrznych się dostosować w jak najbardziej idealny, perfekcyjny sposób. Ale spójrzmy na procesy ewolucji w nieco innym kontekście, mianowicie w kontekście dostosowania się do odbieranej, odbieranego, odbieranej świadomości, o ile możemy mówić o świadomości, przestrzeni środowiska, w którym się organizm żywy znajduje. Jak to wyglądało? Oczywiście każdy wie, że w miarę rozwoju ewolucyjnego organizmów żywych na naszej planecie na początku pojawiły się bardzo prymitywne organizmy jednokomórkowe, które później w miarę różnicowania tworzyły coraz bardziej złożone formy. Czyli pierwsze organizmy komórkowe, które się na Ziemi pojawiły, przypominały dzisiejsze sinice czy też bakterie, prawda? Zanim to doszło do szczebla ewolucyjnego, który reprezentujemy my, ludzie, jako gatunek, no to troszkę czasu musiało upłynąć. No i oczywiście nie ulega wątpliwości, że jesteśmy tworami zdecydowanie bardziej złożonymi. Jak te organizmy odbierały, jak one percepowały swoje środowisko, swój świat zewnętrzny, w którym istniały? Co było dla nich tym światem? Co było dla nich, wręcz powiem, wszechświatem?
Jeżeli chodzi o najprostsze organizmy, trudno mówić o tym, żeby one odbierały to w sposób jakiś wymiarowy. Stąd ja użyję takiego określenia bardzo roboczego tutaj podczas tej prezentacji. Nazwę takie organizmy punktakami. Dla takich organizmów prostych, jednokomórkowych, prymitywnych sinic, jakichś strzępków porostów, glonów, które wchodziły w skład budowy porostów, dla nich cały wszechświat sprowadzał się do miejsca, w którym się znajdowały i one nie miały zielonego pojęcia o tym, że jest jakieś inne miejsce, gdzie warunki mogłyby być lepsze, bardziej korzystne do ich wegetacji. Stąd yy, dla nich sytuacja była prosta. Wszechświat, w którym się znajdowały, czyli konkretny punkt, konkretne miejsce, bardzo precyzyjnie określone, czyli tam, gdzie one się znajdowały, yy, był albo korzystny do wegetacji, albo niekorzystny lub mniej korzystny. Stąd istniała konieczność dla tych organizmów obniżenia progu tolerancji optymalnych warunków, których, które mogłyby przetrwać. Stąd na przykład, jeżeli chodzi o ekspansję bardzo niekorzystnych, powiedzmy, warunków środowiskowych, to pierwsze właśnie wchodzą takie prymitywne organizmy, jakimi ja nazywam punktakami, nie zdające sobie zupełnie sprawy z innych wymiarów przestrzennych. Jak taki punktak wegetuje? Tutaj w zasadzie to niewiele można powiedzieć. Można tylko podsumować to w bardzo prosty sposób. Albo je, są te warunki w tym świecie, który, w tym punkcie, który jest dla niego wszechświatem, do przetrwania, albo tych warunków nie ma, no wtedy się nie rozwija, wtedy po prostu zamiera. Albo wpada w stan hibernacji, oczekując, aż się warunki polepszą. Następnym etapem dostosowania się do, przestrzeni, do, do, do przestrzeni środowiska, do, do kryterium przestrzennego środowiska jest etap percepcji pierwszego wymiaru, jednego wymiaru, jaki możemy odnieść do prostych pierwotniaków, też organizmów jednokomórkowych, które już posiadają zdolność ruchu. Jakieś pierwotniaki posiadające rzęski, wici typu pantofelek, typu euglena. Ja, spróbujmy sobie wyobrazić, w jaki sposób taki organizm prymitywny odbiera swoje środowisko zewnętrzne i w jaki sposób on się kieruje, żeby zmienić to środowisko, swoje położenie na inne, w inne miejsce, żeby się dostać do innego miejsca, gdzie warunki wegetacji są lepsze. Dla niego istnieje tylko przód i tył. On sobie nie zdaje sprawy, że on może się poruszać po innej trajektorii niż linia prosta. Choć faktycznie, jak my obserwujemy takiego pantofelka, to jego tor yy, przemieszczania się nie jest wcale linią prostą.
Dla niego jest to proste, on tylko do przodu albo do tyłu potrafi iść. Jeżeli powiedzmy, poruszając się do przodu, stwierdza, że nie jest to dobry kierunek, żeby dostać się do lepszych, do miejsca o lepszych warunkach, to wtedy zawraca i się, <laughs> i się porusza do tyłu. Tak to jest przedstawione na tym schematycznym rysunku, przedstawionym tutaj, droga takiego tak zwanego prostaka, czyli organizmu, dla którego wszechświat jest linią prostą. Jednowymiarowy wszechświat odwzorowany przez linię prostą. Załóżmy, że taki prostak, taki organizm znajduje się w tym miejscu i zmierza do miejsca, w którym są optymalne warunki do jego wegetacji. Oczywiście, jeżeli on jest ukierunkowany przodem do tego miejsca, no to do niego dociera ten bodziec, ma sygnał iść do przodu, przemieszczać się do przodu. Ponieważ jego organy ruchu nie są doskonałe, no to oczywiście on zbacza z tej idealnej, prostej linii, która wytycza najkrótszą drogę do tego punktu, stąd yy, troszkę wygląda tor jego drogi jak, jak powiedzmy takiego no, pijanego <laughs> organizmu. Elementy percepcji tego organizmu przedstawić w postaci dwóch światełek, które się zapalają na przemian, przód i tył, w zależności od tego, czy kierunek, który on obrał, jest właściwy, zbliża go do wytyczonego celu, czy też nie. Dzięki temu obserwowany ruch pierwotniaków, jaki często oglądamy pod mikroskopem, właśnie w ten sposób wygląda. W końcu on osiąga ten swój cel po takiej właśnie trajektorii, jak tutaj to jest przedstawione. Czasem cel jest bardziej złożony, jak to na przykład jest w przypadku eugleny. Jest to pierwotniak, który potrzebuje zarówno jakichś yy,